Widzowie. Jesteśmy na nowej serii. Właśnie wracam rowerem ze sklepu. Hmm. No i na gospodarstwie będzie na was czekać mój gość specjalny, który pierwszy raz będzie ze mną nagrywać. <clears throat> No to se skręcamy tędy, przejeżdżamy. No już widać za, z, za drzew gospę. Tu taki piękny bizon. I... O! Przywitaj się do widzów.
Cześć, siemanko widzowie.
Na pierwszym odcinku będzie tak jak zawsze u mnie na serii oprowadzenie, na, oprowadzenie gos-, gospodarstwa. I pojedziemy robić coś, kultywatorować w pole. O! <clears throat> To jest kurnik. Co to jest w środku? Ha, ceglana ściana, dobra. Tu są jajka. Najpierw tutaj stoi ładny, piękny bizon. Nawet odpalę. O! Wszystko chodzi. Za niedługo będziemy zaczynać wykopki tamtych o ziemniaków. Pola mamy wszystkie pokoszone. No dobra, no to zgasimy go, aby nie chodził. Chodź dalej, chodź oprowadzać. To jest linka. To jest piękna, duża chałupa. Takie coś. I takie coś. Stary rower. Kalosze, ławka, stół. I na odwrót postawione to coś. Butle z gazem.
Weź zaprezentuj, co jest w tym garażu. Młody. Nie no, młody się nie chce ruszać. Młody, czemu się nie odzywasz?
Jak coś to sorry, że widzowie się nie odzywam, bo czkawkę mam. Nie wiem dlaczego. Może, może słychać, może nie słychać, nie wiadomo. Ale jak coś widzowie, jeśli byście chcieli więcej odcinków takich, to zostawcie łapkę, łapkę w górę i suba, suba z lajkiem.
Weź odstaw do stodoły rower. Ja zajmę się tu prasą. To jest prasa y, Sipma Z dwieście sześćdziesiąt jeden. Do stodoły.
Goły?
Tak, do stodoły. Widzicie, jak z tym młodym tutaj jest. Tu jest... Co to ja nie wiem. No i tu się poluzowała półka. Taka, taka no półka, jak półka. Spadła. Jest tutaj taka ściana, no trochę wybita. Ale ścianą jest. To jest jakaś beczka z czymś. No i tam jest wózek. Dobra. Prasę można zostawić. Teraz tu jest y, zgrabiarka czterogwiazdowa. Kultywator numer jeden. Taki większy. To jest od... Z jakiej marki to ja nie wiem. Kibel. To jest dom od środka. Rozrzutnik z zaczepem tylnym. Otwórz tu. Co coś tu w ogóle jest?
Otwieram.
A, tu nic nie ma. To jest obora po prostu. Zamknij.
Zwierząt jeszcze nie mamy.
Tak jak kur. To jest kultywator numer dwa. Najwi- największy ciągnik, czyli Władimirec T dwadzieścia pięć, ma trzydzieści koni mechanicznych. Ale to nie jest największy ciągnik. Jest największy, ale nie największy. Jest trzydzieści M K jeszcze, ale idziemy do stodoły zaraz. To jest siewnik konny od Meprozeta.
Teraz stodoła. W stodole są dwa przyczepy, rower i drabina. Weź zamknij. Zamkniesz. Teraz otwórz to, ja otworzę to tu na boku. To jest mój wielki, dobry Polonez. Ma tu dwa boki obite. To jest jakaś niebieska, niebieska część i czarna. To jest beczka. Yy, tam dal, yy, tu obok be, tu za beczką jest, yy, jak to się nazywa? Sadzarka i kopaczka. Sadzarka trzyrzędowa, kopaczka jednorzędowa. Weź to zamknij. Co robisz? Ja idę to zamknąć. O. Dobra, chodź do tyłu. Są dwa pługi. Jeden taki zielony dwuskibowy i szary trzyskibowy, studnia. Łyżka do Władimirca. To jest przetrząsarka. To jest taka ławka. Drewno, wybieg dla krów. <clears throat> Kosiarka od Klasa. To jest nowość. Ładne, piękne. Teraz to jest... Co to to? Aha, dobra, coś się psuje. To jest Meduza. Od... Weź powiedz, jaka to jest marka.
Jaka to jest marka?
No.
To jest... Yy, chwila.
Bo tu nigdzie nie pisze. Tu się odbija światło. A.
To jest Meduza Z O trzydzieści sześć.
A, okej. To jest kos. Talerzówka, talerzówka, talerzówka. Y... Jaką ona ma szerokość? Ma dwa metry czy dwa i dwa metra? Sprawdza. To jest bujawka stara. Akumulator. Las. Tu z tyłu nic nie ma. Teraz tu. To jest tak zagrodzone.
Otwieramy. To jest opryskiwacz. Yy, nawóz płynny. Yy, jak to się tu, tu, tu. Nawóz stały, kanistry z paliwem i środek chwastobójczy. O. Kolejny kanister, ale z czym nie wiem. Tu jest olej. Weź zamknij drzwi. Dobra. To dawaj, Filipie, jedziemy na pole.
Dobra.
Okej. Bierz kultywator. Nie, ty bierz, ja, ty bierz ten malutki. A dobra.
A nie ja ja wziąć ten duży?
Nie, ja biorę ten duży. Mój ciągnik jest silniejszy, ale słabszy. Jedziesz? Co to mi tu zacięło? Jedziesz? Czy nie? Dobra.
Tak.
Władimirec jest bez kabiny, ale z turem. A trzydziecha jest z kabiną. Oj, oj, oj. Ja tu nie patrzę na drogę i walę w drzewo. Mm. Dobra, jedziemy. <clears throat> To jest jakaś dróżka. E, gdzie ona prowadzi? Nie wiem. Tu jest kogoś gospo. Tym dużym o tam kombajnem. New Hollandem. Nie.
Jedziemy razem na jedno pole czy oddzielnie?
Razem na to większe.
Dobra.
To jest to to? To i chyba to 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 to.
Tak.
Jest kawał pola. Ile to ma hektarów? Nie wiem. Ty w ogóle wiesz, ile to ma hektarów?
Chyba pół hektara.
Pół. Okej.
<clears throat> No dobra, jak pół to pół. To jest to największe pole. To najmniejsze ma chyba, nie wiem ile. Jest bardzo duże. Tam kiedyś była łąka. Ale życie. Łąka jest za tym dużym gospem. Ty. Weź bierz na razie Władimirca i nim rób. Ja zabiorę trzydziechę i oprowadzę widzów po naszych polach. <clears throat> Bo o tym zapomniałem. Jak ty tu możesz siedzieć z zamkniętą kabiną? Dobra. Ja nie umiem tego. O, otwiera się. Teraz jak to tu zamknąć? Nie wiem. Będę jechać za życie. Tam to jest jedno z naszych pól. Teraz jedziemy na następne. To jest właśnie to tutaj. To z tą otwartą tutaj furtką. I jeszcze jedno jest prawie że na końcu wsi. Tu nie. Sarna leci. Tu płotek właśnie. To jest ładnie. Też. Co to tu się dzieje? Nie wiem, czemu mamy taki, jeszcze takie coś malutkiego na gospie, jak powinniśmy mieć już no dawno temu jakieś coś większego. To jest następne pole z, z małym ogródkiem i jakieś garaże tu są, do których nawet da się wejść. Chodzę sprawdzić. Dobra, nie da się, zamknięto na kłódkę. I jedziemy na drugi koniec wsi. <clears throat> Tu jest to najmniejsze pole. Teraz będziemy musieli lecieć na drugą. Tam jest jeden z sąsiadów takim już większym ciągniczkiem. I z lepszą maszynką. Nie my tymi małymi pytkami za... jeździmy, aby lepiej to ująć.
Już lata temu kupił jeden dobry ciągnik, to jest Z W Proxima. Nie wiem nawet, jak się to czyta. Ej. No i sorry, że tak długo nie nagrywałem, ale miałem sprawy do załatwienia. Robiłem tu z młodym rzeczy. Musieliśmy poogarniać trochę. Tu, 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 za tymi dwoma domami jest łąka moja. Jedziemy, jedziemy jeszcze dalej. Hmm. Z New Holland. To jakiś? Nie wiem. Mi się tak wlekę tu. Tak wlekę. Tu do kogoś jedzie. To jest taki ładny, fajny, duży kawałek do kupna, ładny. No tylko, że to jest trochę krzaczorów. Taki mały kawałek dosyć. Się ciągnie tu, dotąd, z tym, tym czymś, nieużytkiem małym. No to jest taki mały kawałek. To są jakieś krzakudry. To planujemy kupić. Ale to jest właśnie nasze. Tu takie ładne, piękne ziemniaczki, które rosną. Ale to? O, co to jest? To jest jakaś piwnica z czymś takim. No okej. To jest kogoś stodoła. To jest dziura, ale załatana dziura. Nic tam nie widać. Aha, dobra. Tu przez to okienko nic nie widać. Z to nic nie ma. Są ziemniaczki. Nawet duży kawałek tej ziemniaczków. Ile to jest rzędów? jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa na trzy na cztery na pięć na sześć na siedem na osiem na dziewięć na dwa, dwa, jeden, dwa, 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 trzy, dwa, cztery, dwa, pięć, dwa, sześć, dwa, siedem, dwadzieścia osiem, dwa, dziewięć, trzy, trzy, jeden, trzy, dwa, trzy, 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 cztery, trzy, pięć, trzy, pięć, trzy, sześć, trzy, siedem, trzy, osiem, trzy, dziewięć, cztery, cztery, jeden, cztery, dwa, cztery, trzy, cztery, cztery, czterdzieści pięć rządków. Tak o tutaj jest.
Tu po całej długości jest czterdzieści pięć rządków. No tutaj te, te, te takie rządki, to pole idzie tak jakoś dziwacznie. Jeszcze już przyrobię. No i tutaj właśnie jesteśmy na gospie, no dobra. No to jada do młodego, pomóc mu z trzydziechą. No i zobaczycie za niedługo też kolejną chyba serię z młodym. Będą dwa serie z młodym. Tylko że jeszcze nie wiem, czy na pewno będą dwa serie z młodym. Powinny być dwa serie z młodym. To wiem. Lecimy do młodego. Tu ktoś spadł. Taką pił. Zespełnił się. Młodego mam kawałek przejazdu. Jest takie, takie coś. Oj, o, to jest młody. Młody, ty uważaj tym turem.
Uważam.
Dobra, ja widzę, jak ty tu jeździsz. Jedź na dół. Idę zobaczyć, czy żadnych mijaków tu nie zrobiłeś. Ładnie. Ładnie ci to idzie. Pokaż, jak robisz. Mijak. Dojedź do... Czemu ty wjeżdżasz tu w rów?
Ja ci kerto.
Do rowu. Popchamy młodego. Ła. Młody, masz tu taki mały mijak. Do tyłu jeszcze. Chyba że to jest tu. Jo, stój. Tu. Tu, gdzie ja idę. Tu do końca jest taki mały mijak. Weź tak przejedź i wtedy nie będziesz wpadać do rowu. Ach, ten młody.
Zrobię tak jak mówiłeś.
Słabo, słabe hamulce.
Dobre są. Bo sam je robiłem. Bo już wyszko- wyskoczyły z ki- kilka razy. No i pewnie z- znów wyskoczyły. Nie chcą hamować. No to rok będziemy tym czymś robić. Młody, my za chwilę będziemy musieli kończyć. To co ty robisz? Wiesz, jajko. <clears throat> Przejedź jeszcze raz tutaj. Wtedy będziesz mógł normalnie sobie zawrócić. Uważaj na trzydziestkę. Nie no, same problemy z tym.
Hamulce są słabe.
<clears throat> Same problemy z tym młodym. Trzeba odpalić. I jechać można do góry w końcu. Stój. Uważaj. Bo ja jadę. Dobra, młody. Chodź. Zakończymy odcinek i będziemy to robić. Stój. Chodź, tu kończymy. Hej, no to pa widzowie. Kończymy na dziś ten odcinek. Pa.